Widzowie, dzisiaj jest naprawdę gigantyczny dzień, ponieważ dzisiaj okaże się, kto z nas wygrał w pojedynku o zdobywanie złotych kitcoinów. Dzisiaj jest ten dzień, jest godzina jedenasta, czyli dokładnie taka sama jak wczoraj i Magik powiedział nam wczoraj, że dosłownie za dwadzieścia cztery godziny mija konkurencja i każda z drużyn będzie musiała zdeponować swoje kitcoiny do wyznaczonego tam miejsca. Jeszcze nie wiemy nawet, gdzie to miejsce jest i po prostu zobaczymy podsumowanie wyników. Ja jestem pewny z chłopakami, z gangiem chłopaków, że my tą konkurencję wygramy, ale żeby nie było, widzowie, że my sobie leżymy, tak jak wiecie doskonale było przy pierwszym punkcie, gdzie przegraliśmy przez nasz wieżowiec, no to my nie ustajemy w pracy i Tościk w tym momencie gdzieś tam już w swoim domku zbiera ostatni ametyst do swoich dłoni, a ja mam jeszcze kilka poteczek, które zaraz zamienimy sobie na kitcoiny, ale dzisiaj naprawdę jeszcze mamy dużo innych rzeczy do zrobienia, ale to zobaczycie, kochani, zaraz. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczkę w górę. Zróbmy teraz challenge. Niech każdy widz zostawi łapkę w górę, wyścig w zostawieniu łapeczki w górę. Zobaczcie, czy zdążycie zostawić łapkę, dopóki nie dobiegnę do mojego podziemia e, kidowicowego pod moim domkiem. I właśnie, widzowie, musimy dzisiaj odebrać e, jeszcze jedną rzecz, właśnie o tym wam nie powiedziałem i mianowicie w sumie nawet nie wiem, czy Tościk się zgodzi, ale jak tam wiecie, ostatnio zostałem uwięziony przez dziewczyny w więzieniu i no zobaczcie mój ekwipunek, ja dosłownie nie mam nic, ja mam zero, mam elytrę jakąś w ogóle niezenchantowaną, jakiś zwykły diamentowy kilof, który sobie tam zrobiłem, ale patrzcie, jaki pusty ekwipunek, tutaj nie ma nic, mam dosłownie fajerwerki, trochę jedzenia i kilof, żeby no móc jakoś przeżyć, no i jedną e, ladę po prostu e, pochodnie, żeby mieć tam po prostu jasno w jakichś ciemnych miejscach, to sobie tam w rączce trzymam. No i te jajko, bo mi każdy je kurczy niszczy na tych kidowicach, ale słuchajcie, dzisiaj też postaram się wkradnąć na komisariat policji i ukraść te, na bardziej ukraść, no co, no wziąć co moje, tak, no moje itemy, bo one prawdopodobnie gdzieś tam leżą, jak mnie Klocu tam oszukał ostatnio perfidnie, mam nadzieję, że je znajdziemy. E, oglądajcie do końca, nie do połowy, do końca, ponieważ dzisiaj jest naprawdę sporo rzeczy do zrobienia, no i dzisiaj też prawdopodobnie zdobędziemy pierwszy punkt jako gang chłopaków w końcu, widzowie, a ja tutaj mam do odebrania masę potek na jump boosta, to już jest po prostu dosłownie ostatnia, ostatnia fala zbierania poteczek. Mam jeszcze tutaj w skrzynce bardzo duże, nie wiem, czy mi się to w ogóle zmieści w ekwipunku. Ej, zmieści się! Nice! Dobra, bo ja tutaj miałem jeszcze shulker boxa przygotowanego chyba w jakiejś skrzynce, eee, ale w której to był? A tutaj był, ale tu tam nic nie ma, on jest pusty, był po prostu przygotowany, żeby w razie czego sobie to rozmienić. Dobra, mamy tutaj na oko jakieś dwadzieścia potek, więc to będzie jakieś dwieście kitcoinów, więc tak naprawdę to jeszcze dodaje nam do naszej puli kolejne dwieście, sto stu chyba raczej też jakieś dwieście uzbiera, więc raczej dobijemy nawet do siedmiu tysięcy kitcoinów, czyli będziemy mieli siedem złotych. No to jest niesamowite, wiadomo, dziewczynom ukradliśmy jakieś chyba trzy, e, no i to jest wiadomo nie fair, no, no, no wiadomo, prawda, wiem, że w komentarzu piszecie, że to jest niefajne zachowanie i ja to popieram, niefajnie jest kraść, ale dziewczyny też oszukują, dziewczyny oszukują z magikiem i no doskonale o tym wiemy, prawda, widzowie, zdajemy sobie z tego sprawę, one oszukują na praktycznie każdej konkurencji, więc w tej konkurencji nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby ją też przegrać. Dobra, ja lecę do Tosta, bo Tościk chyba w swoim domku, a gdzieś tam na dole siedzi, dobra, i elegancko, elegancko zejdziemy do Tosta i spytamy się, jakie domu łowy ametystu. Halo Tost!
Halo!
No siema, siema!
Co tam?
Jak tam, jak tam ametyst? Nazbierany czy jeszcze nie?
No wa- bardzo dobrze mi idzie. Mam stary tak, że y, na moje oko mam z dwieście pięćdziesiąt w ametyście.
Okej, czyli jesteś załadowany pod korek ametystem, ale to bardzo dobrze, bo...
Ta, patrz co tu mam jeszcze.
Pokaż...
Widzisz ile jest emeraldów? Szkoda, że nie da się tego teraz opylić nikomu.
O ja! Co jest? Faktycznie, przecież emeraldy jeszcze kiedyś były. Co jest? Ja już zapomniałem w ogóle o tych czasach. A ja też gdzieś tam jeszcze kilka staków chyba miałem. Ej, nieźle, dobra, nieźle. Okej, chodź, bierz cały ametyst, chodźmy, o właśnie, bo ja mam do ciebie prośbę, yy, taką trochę ryzykowną, no bo jak doskonale wiesz, ostatnio zostałem porwany przez dziewczyny, tak?
No.
Zostałem perfidnie oszukany przez policjanta Kloca, zostałem paralizatorem, zostałem uśpiony, zostałem mi zabrane wszystkie itemy.
Tak, słyszałem o tym. <laughs>
Słuchaj, podejrzewam, że wszystkie moje itemy są na komisariacie policji. Czy zanim jeszcze mm, roz...
Czy ty mi chcesz zaproponować kradzież z yy, komisariatu?
To nie jest kradzież, tylko odzyskanie mojej własnej wartości. Ja tam nie kradnę, do...
To nie chcę. Jakby to była kradzież, to bym poszedł z uśmiechem na twarzy.
No nie, no nie, no dobra, czekaj, może być kradzież, no spoko, możemy to podciągnąć, <laughs> możemy to podciągnąć pod kradzież, słuchaj, ale ważne jest to, żebyśmy je uzyskali, bo ja się czuję jak, nie wiem, no jak, no nie wiem, jak bez prawej ręki, no ja nie mam, ja nie mam nic, stary, no ja mam tylko, wiesz co mam, tylko to mam, o.
O, to idziemy. Jak bez rąk. Dobra, dawaj, lecimy polo normalnie.
Patrz co mam w łapie, o, to jest to, co byś chciał, co? O, a, jaką?
Dobra, mam ofertę nową.
Nie.
Stawiasz mi to jajo tutaj na tej szafce i jadę z tobą na koniec świata i jeszcze dalej.
Nie ma szans, nie ma szans, bo ja je postawię, a ty od razu klikniesz i znowu go nie będzie, ja nie będę go szukał znowu.
Nie, właśnie nie. Jak tu je postawisz, obiecuję, że go nie kliknę.
No, to ja je wtedy kliknę.
Powiem więcej, zdenerwuję się, jak ktoś inny go kliknie.
A, no, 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 no właśnie, to byś miał.
<laughs>
Nie ma szans, nie daję ci tego jajka, to jest mój najcenniejszy przedmiot na Kidowicach chyba w chwili obecnej. Oczywiście nie licząc kitcoinów. Dobra, chodź najpierw zamienimy e, te rzeczy.
O, taki jesteś.
Chodź najpierw zamienimy rzeczy. Chodź do sklepu, zamieńmy, bo ja już mam po prostu cały ekwipunek zawalony i nawet nie miałbym gdzie tych itemków wziąć sobie, więc po prostu je zamieńmy, żeby tutaj było miejsce.
Okej.
E, czekaj, a właśnie, bo to na dół trzeba zejść. Dobra, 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 dobrze robisz, dobrze robisz, dobra, idziemy tutaj. Ale klika, ale klika, ale klika, a właśnie, bo ty na brązowe wymieniasz, no tak, bo ta twoja e, ametyst jest chyba na brązowo, nie?
Klikom, klikom.
Moja to tam już na srebrne od razu.
No, później muszę klikać drugi raz.
To już mnie troszkę roboty.
O kurczę, stary, dobra, będę miał więcej niż dwieście pięćdziesiąt.
A ile masz kasy? Ile się nazbierało?
No już mam dwieście pięćdziesiąt, a jeszcze w plecaku mam wypchane po full.
A, bo ty, ja, bo ty masz plecak właśnie, widzowie, a mój plecak cały czas jest nieużywany, stoi w moim domku. Ja nie wiem, dlaczego ja go zapominam zakładać. Muszę zaraz się cofnąć do domku i go założyć, bo on dosłownie tam stoi już długo.
Dobra, mam czterysta dwadzieścia sześć.
Dobra, poczekaj, teraz ja klikam. Eee, lecimy, widzowie, klikamy, ile wlezie. Dobra, ile ja wyklikam? dwieście dziewięćdziesiąt, stary, mam dwieście dziewięćdziesiąt.
No to stary, mamy prawie tysiaka teraz.
Czyli teraz mamy prawie tysiaka, zamień sobie jeszcze na srebrne, e, to będziemy mieli łącznie...
No.
Ej, mega będziemy mieli dużo, co jest w ogóle? Ej, my tak dziewczyny rozgromiliśmy, ciekawe co z tymi kitcoinami się dzieje.
Ej, a co my w ogóle z tymi kitcoinami mamy zrobić po tej konkurencji?
No właśnie, nie wiem, nie, nie mam, nie mam pojęcia tak naprawdę, bo to, to w sumie nie było w ogóle nigdzie powiedziane, nie?
One zostają dla nas chyba, nie?
Ej, patrz!
O, patrz, co tu jest przygotowane!
Ej, to jest chyba stary ten depozyt w ogóle, co my tutaj będziemy musieli, dobra, ale to na razie tam nie patrzmy. Dobra, chodź, chodź najpierw na ten komisariat.
No dobra, chciałem zobaczyć, ile dziewczyny mają i przełożyć z ich skrzynki do naszej.
No nie, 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 no co ty stary, no przecież w ostatnim w tym depozycie to chcesz jeszcze kraść?
<laughs>
To nie róbmy takiej akcji, nie? Dobra, chodź, podejdziemy, podejdziemy tam, e, pod ten komisariat, tylko czekaj, ja myślę, czy na niewidce? Albo normalnie, chyba tam nikogo nie ma.
Gdzie na komisariat się będzie skradał na niewidce?
Nie wydaje mi się, żeby o takiej godzinie ktoś tam był, więc wydaje mi się, że możemy pójść normalnie. W razie czego to wiesz, jak będziemy... Nie!
Czekaj!
Co?
Jest tam ktoś! Czekaj, kloc tam jest.
Jest kloc.
Kloc tam jest tylko, ale czekaj. On tam, on tam jest
Mówiłem ci.
Panie, panie, ale ja nie wiem, gdzie to jest.
magikiem.
No jak nie wiesz?
No nie wiem, no panie.
Przecież to co z ciebie za policjant?
Szukałem tego wszędzie, w nocy lat, z latarką w ręku chodziłem i, i normalnie nie było tego.
Dobra, ale powiedz mi, gdzie to szukałeś? Gdzie to szukałeś?
O co chodzi?
No y, tak, y, pod stołem, y, potem szukałem po wszystkich y, komodach i, i nie było tych, tych pieniędzy.
O czym on mówisz, stary?
Jak nie, bo no muszą gdzieś być. Oni nie mogą wygrać.
Nie wiem, nie wiem.
No panie, no ja nic z tym nie mogę zrobić i nie znam rozwiązania na ten problem y, i, i ten, i chciałbym się dowiedzieć, y, jak będzie wyglądała moja wypłata.
Nic nie będzie, bo nic nie zrobiłeś.
Co jest?
No to jak za to mam ci zapłacić?
Ale jak, ale jak nic nie będzie, ale, ale ja, ja wykonałem te czynności.
A gdzie są? Gdzie są kitcoiny?
No nie ma, ale, ale jestem policjant i powinien dostać pieniądze.
Ty jesteś gamoń, a nie policjant.
No, jaki ga... Zapłać mi koleś, bo... No, co to ma być?
Ani złamanego kitcoina nie dostaniesz. Bo nic nie zrobiłeś.
Cy.
Nie nadajesz się.
Co za gbur. Dobra, wypadł stąd.
Wynoś się.
Wypadł.
Co jest w ogóle, stary? Ej, patrz, wyszedł z... Czekaj, czekaj, czekaj.
Co jest, co jest, co jest?
Idiota, jak ich mało.
<laughs>
Stary, co tu się w ogóle stało? Ej, czy mi się, stary, wydawało? Stary, stary, czy mi się wydawało, czy magik szukał, stary, naszych kitcoinów? Czy on chciał nas okraść?
Tak, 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 tak.
Tak mi się wydawało, stary, że on...
Czyli on jest świadom tego, że my ukradliśmy.
Stary, ale w ogóle on jest świadom i chce nam buchnąć i w ogóle, stary, wynajął policję do tego, żeby szukała tego. No nie, nie wytrzymam zaraz, stary, nie? To jest niesamowite. Dobra, chodź na ten komisariat.
Dobra, czekaj, my tu po twoje itemy przyszliśmy, dawaj.
Tak, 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 bo mamy mało czasu, bo zaraz ten zachód zachodzi i to chyba wtedy już będzie ten. Dobra, szukaj wszędzie moich itemów. Gdzie...
Tu jest coś, tu jest coś.
Są już? Czekaj.
Pierwsza skrzynka, którą otworzyłem i tu.
Ja moje itemy! Dobra, wrócimy!
I tu coś jeszcze jest, nie wiem, czy to jest twoje.
Magiczny patyk, Paweł Kopaczek. Ja nie mogę, jak dawno go nie widziałem, śliski Maciek, wydajny Tomasz, no i to jest to. Dobra, pięknie. Czekaj, jeszcze tamten mówisz. Jest poczciwiaki, moja elytra! W końcu, widzowie, nie wytrzymam, jest wszystko. Dobra, podmieniam tą elytrę.
Tu, nie wiem, czy to twoje, ale zabierz.
E, chcę... Uuu, emeraldy, tak, dobra, to jak już bierzemy, to dawaj wszystko, to obrabiamy cały ten komisariat policji, jak tu i tak nikogo nie ma. Szukaj po wszystkich skrzynkach, czy czegoś nie ma. Tutaj nic nie ma, tu nic nie ma.
No dobra.
Wiecie, widzowie, jak jest okazja, to trzeba coś znaleźć. O, to jest ta felerna skrzynka. Właśnie tutaj, stary, patrz, chodź, pokażę ci jak mnie... Nie, no co ty robisz? No czemu? Ale schody, no co ty ze schodami zrobisz, typie?
No co?
No nie...
Mówię, że bierzemy, to bierzemy.
Ale nie takie wszystko! Mi chodziło tylko o najważniejsze przedmioty, człowieku.
Aha.
Co ty? Nie, to nie...
A tam to nie umiesz się bawić.
Nie dewastuj tutaj tak po, po, poważnego komisariatu. Chodź na górę, pokażę ci, jak zostałem w ogóle wrobiony, bo ty nawet chyba tej historii nie znasz, a ona jest dość przykra.
Nie znam.
Eee, tylko sobie to odłożę, dobra. A, a mianowicie, stałem sobie... No nie, no nie wytrzymam z niego, no widzowie, przecież to jest... Ja nie wiem, po co ci ta sofa?
No co, no to schodów nie mogłem zabrać, to już meble chociaż sobie wezmę, nie?
Ale po co ci ta sofa, człowieku, w takim niewyjściowym kolorze? Przecież to się nawet nie przyda nigdzie, no. Dobra.
Se będę siedział na niej na dworze.
No.
W takim otóż jest kolorze.
Nie mogę, nie mogę. Dobra, Suchman wrócił, widzowie, Suchman powrócił na rejon, nie? Dobra, patrz, zostałem tak oszukany, że on mi powiedział, że moje skradzione itemy, tamten skradziony item, co mi przyszło zawiadomienie, nie?
No.
Że jest w tej skrzynce. Przyszedłem do tej skrzynki, otwieram, mówię, ale tu nic nie ma. Odwracam się, a on jakiś taki perfidny tekst rzucił, że pozdrowienia od dziewczyn, coś tam, i mnie strzelił paralizatorem i się obudziłem u dziewczyn w więzieniu.
Ale to niemiło z jego strony.
No bardzo niemiło, ale...
No wiesz, co jest najgorsze?
No?
Że te nohacze tu podsłuchują.
No ale oni raczej nie są groźni, to są raczej zwykłe ziomeczki.
Eee.
Nie wydaje mi się, żeby oni byli groźni. Dobra, chodź, lecimy. A!
O!
Czekaj!
Trąba, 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 dawaj!
Róg, ja nie mogę, dobra, czekaj, to my musimy iść po kitcoiny, stary, bo my nie mamy przecież ze sobą nic.
No to dawaj, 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 szybko, szybko, bo jeszcze, jeszcze przegramy to przez to, że nie, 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 nie doprowadziliśmy do depozytu.
Musimy iść, ja nie mogę, dobra, szybko, żeby... No właśnie, że na czas nie byliśmy, nie? Dobra, dawaj, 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 bo ja zapomniałem, że my przecież w ogóle w łapie nie mamy nic, ja mam tylko dwieście dziewięćdziesiąt. To byśmy przegrali na pewno, ja nie mogę, widzowie, jaka akcja. No nie wal tak tym rogiem, dobra, dawaj, szybko, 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 bo on...
Ej, dobra, on to może to już, może on odliczanie trochę jakieś robi.
Ale ty, stary, słyszałeś, on był strasznie zdenerwowany, że my to mamy wygrać. No to jeżeli my to teraz, widzowie, dostaniemy pierwszego punkta, no to zagramy na nosie magikowi trochę. Dobra, dawaj, możesz otwierać i już nawet można chyba...
Ta. Dobra, to ja biorę wszystko.
Bierz wszystko, ile tego? Dobra, da... mogę ja potrzymać, bo będzie fajnie na odcinek.
<laughs> No to masz, masz, masz.
Ile, ile mamy, ile mamy, daj całość, ile mamy całość. Ja, stary! siedem tysięcy sto czterdzieści dziewięć, nie wytrzymam, ale mamy tylko pięć złotych.
No to jest, to jest win jak, jak nic.
Tylko pięć złotych, a trzeba było uzbierać złote, więc jeszcze trzeba je szybko wymienić. Dobra, dawaj, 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 lecimy.
A, no, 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 no.
Yy, dobra, powiemy mu już, powiemy mu już, bo on tam pewnie stoi. Dobra, yy, dawaj, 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 dawaj.
Ja go zagadam, a ty idź to szybko z- zamień.
Dobra, to leć go zagadaj, leć go zagadaj. Leć go zagadaj jako pierwszy, dobra, ja lecę do kit sklepu.
Halo, magik!
No witam, witam!
Możesz przestać trąbić tyle czasu? Gdy słychać, słychać środek nocy, yy, księżyc wschodzi, a już nawet jest...
No a gdzie byliście? Jest zawsze dziesięć maksymalnie rogów, potem przegrywacie, pamiętajcie.
A ja jestem, o, cześć Magik, dzień dobry, jesteśmy złożyć depozyt yy, naszej pewnej wygranej.
O! To prawda.
No i ile macie?
A, pokażę.
O, co się interesujesz?
Mam nadzieję, że mniej niż tysiąc.
No, lekko.
No nie, <laughs>
dziewięćset mamy.
Tysiąc to my mieliśmy, yy, nie wiem, tydzień temu, patrz na to. Tutaj mamy do tej skrzynki odłożyć, tak? Tutaj jest depozyt.
Tu jest wasza drużyna.
Pyk, bang, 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 bang!
Co?
Bang!
Skąd wy tyle macie?
A, a ile mają dziewczyny?
A co się interesujesz, co?
Jak dziewczyny mają mało?
Gdzie zaglądasz?
O, dziewczyny jeden złoty!
<laughs>
Ej, dobra, chwila, czyli poczekaj, poczekaj, bo to jest siedem, siedem złotych kitcoinów, no dobra, no to fajnie, no to czy, czy mi się
Iś, iś, wygrana.
Mi się wydaje, że tutaj jest niesprawiedliwe.
wydaje? Eee, ja bym nie chciał tutaj mówić,
To jest sprawiedliwe.
Oszukiwaliście.
no ja bym tutaj nie chciał mówić, co jest, no ja tutaj nie chcę mówić, co jest niesprawiedliwe, ale...
A, ta, od razu oszukiwaliście, od razu, bo co? No,
E,
To jest niemożliwe, żeby tyle kitcoinów mieć.
ale...
e, uczciwą, uczciwą
Jak niemożliwe? Ciężką pracą.
Ale wiecie co?
pracą, charówką.
Ale wiecie co? Dobra, dobra, dobra. Dam wam te punkty. Niech wam będzie.
Wow, ho, ho.
Proszę bardzo.
Ej, dobra, jest jedynka, jest jedynka!
Jest! Jeden, mamy pierwszy punkt, let's go!
Ale Słuchajcie, tak nie będzie.
Ale co? Ale co? Co? Co?
Deponuję te siedem kitcoinów złotych. Moje to jest.
No jak depo...
Co?
Jak depo? Przecież my to...
Oddawaj to, złodzieju!
Ale to jeszcze nasze oszczędności były.
Nie ma. Zabieram. Nie, zabieram to.
No, jaka nie ucz...
Nie, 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 to nie było takich zasad. Oddałeś nam te kitcoiny w tym momencie.
No właśnie, nie było, nie było, ale to gdzie...
Dostaliście już punkt. Nagroda główna już macie. Także proszę, że się rozejść do domu i koniec.
Ja, ale co to za nagroda? To weź sobie tego punkta, wolę te pieniądze.
<laughs> Nie no, nie, no chcemy punkta, no co ty gadasz?
Nie ma. Nie ma już tutaj.
No ale to... No dobra.
Pamiętajcie, że diamentowy kitcoin jest bardziej cenny. Kolejne informacje o następnym zadaniu wiecie, gdzie się znajdują. Mam nadzieję. Tam
No pewnie na...
Nie, znowu na ten
gdzie zawsze.
<laughs> Na tablicy, no, no dobra.
rynek.
Strzelić wam piorun. O, właśnie w tym miejscu.
No dobra, to idziemy.
Żegnajcie.
No nie, no nie mogę.
Co strzelasz, chamie?
Nie, dobra, zostaw go to, nie, nie uderzaj w niego.
Co?
Dobra, ej, ej!
Au!
Dobra, zniknął. Dobra, chodź, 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 bo jest kolejne zadanie, stary. Dobra, ale jakie oszustwo w ogóle, całe kitcoiny zabrane, nie? Co to jest?
Aha.
Zdaje... No ja nie mogę, no!
Stary, ej, dobra, zadanie czwarte, tam też były X-y. Na dole, pamiętasz?
Aha, bo to ja... A no właśnie, właśnie, bo przecież ty tam masz tego, no właśnie, ale...
Będzie ciepło.
Będzie ciepło, o co chodzi? Jest to na pomarańczowo, a tam na jakim było kolorze? Pamiętasz może jaki to był kolor?
Czerwony, czerwony tam był.
Czerwony. Okej, czyli się zmienił albo są dwa... Dobra, nie wiem o co chodzi, stary, nie wiem, dobra, widzowie, to jest mega dziwne, będzie ciepło i zadanie czwarte ogwiazdkowane, czyli nic tak naprawdę nie wiadomo. Widzowie, zostaliśmy okradzeni z siedmiu złotych kitcoinów, siedem tysięcy, no dobra, my zostaliśmy w sumie to okradzeni z czterech tysięcy, bo trzy to było od dziewczyn, no jakby nie patrzeć, no.
No dobra, ale tak czy siak, ile roboty, no, bez sensu.
Ej, ale w sumie, jakby nie patrzeć, trzy złote kitcoiny miały dziewczyny, plus teraz uzbierałem jeszcze jednego, czyli było porówno, bo my mieliśmy cztery i one miały cztery, czyli gdybyśmy nie ukradli, byłby chyba nawet remis. Ej, no. Ej, to jest możliwe w sumie. Ale mocne.
No, w sumie ta.
Ej, mocne, dobra.
Kto by miał wtedy punkt?
Nie wiem w sumie, ciekawe, ale dobra, my zdobyliśmy, widzowie, mamy pierwszego punkta, znajduje się nad siedzibą, do dziewczyn brakuje nam tylko punkta, czyli jeżeli teraz wygramy to zadanie czwarte, musimy się na nie jakoś dobrze przygotować. Widzowie, w was siła, piszcie w komentarzu, co to może być, będzie ciepło, nie mamy pojęcia o co chodzi, ale mamy nadzieję, że wy będziecie wiedzieć, subskrybujcie kanał i wpadajcie do Tosta po więcej genialnych filmów.